Witajcie, dziś zagramy sobie w The Haunt Real Slender Game, czyli polskiego Slendera. Zobaczymy, z czym to się je. Gra podobno jest rewelacyjna. Pierwszy raz to uruchamiam. Graficznie ma mnie porazić podobnież. Jeszcze sobie sprawdzę tutaj ustawienia na szybcika. Opcje, aha, wsadem chodzimy, shiftem biegamy, E to jest akcja, F latarka, moc światła, intensywność światła, mysz, kółkiem od myszy, folder, dobra. Back, new game. I teraz tak, zastanawiam się nad gamerem i nad paranormal. Ale wiecie co? Chuj, jedziemy, paranormal. No pokażcie mi tą piękną grę, pokażcie. No way. No. Latareczkę poprosił. O, właśnie. O, god damn it. Ładne to. To jest ładne. Już mam dreszczole. Grę stworzyło polskie studio. Paranormal Div? Chyba tak, albo Dew. Jakoś tak. I robili tą grę całe 2 tygodnie. Więc po prostu chwała im za to. Wow. Nie, naprawdę jest kosmos. W dobrą stronę idę, tu gdzieś auto miało być podobno. Czy coś. A jest. Oglądałem troszeczkę filmików, ale w rzeczywistości tego nie widziałem. Ale wiecie co? Wrócę za dosłownie sekundeczkę. Jestem sekundeczkę później. Chciałem troszeczkę zmniejszyć detale grafiki, bo mam 10 FPS-ów, ale niestety nic to nie dało. Mimo... O! Ale mam dreszczole, ja pierdolę. Nie chcę mi się tego czytać, wybaczcie. Nie, to jest jakiś kosmos, ja się zesram zaraz. Dobra, zebrałeś baterię. Tu mamy jakąś fotkę. Też sobie ją zbierz. Zginiemy, coś czuję szybko i najprawdopodobniej jak zginiemy, to skończymy sobie odcineczek.
A ciebie to wiem, że tu będziesz darła ryja. Nie drzyj ryja, lachonie. Paranormal jest podobno przepierdolony, bo Slender pokazuje się non-stop. Idzie dostać zawalca. Oh god damn it. Dobra. Idziemy sobie powoli przez las. Nie mruź mi tutaj takich rzeczy, panie kolego. Nie patrzę na mapę, nie zatrzymuję się nawet na chwilę. Zmniejszmy troszeczkę światło latarki, bo zaraz nam padną baterie. O la la, lewo, prawo, prawo. Idziemy w prawo. To będzie błąd. Coś czuję, że to będzie błąd. Nie, gra naprawdę wygląda wybitnie. Ale wiecie co, cholera? O, tu jest domek. Tak, domek. Tu gdzieś powinno być wejście do domku. O, jest. Slender, nie łaź za mną. Nie łaź za mną. Nie, wiecie co wam powiem? Gra ma klimat. Gra ma klimat. Naprawdę miażdży mi mózg. Lampa, nie strasz mnie. Nie straszcie mnie. Jezu, mam całe ciary mnie przechodzą po całym ciele. Ciebie tam nie ma, nie macie. Idziemy do domku zobaczyć, co się tam dzieje w środku. Stoisz tam już? Nie, jeszcze nie. To... Wow. This place is creepy. Oh yes. Zbierz proszę te baterie. Lagi są przeokrutne, mam nadzieję. No to będzie widać niestety. No ale mówi się trudno. Chcę sobie zagrać z wami w coś, co nie uciąga mojego kompa, to niestety tak to się kończy. Mam 7 FPS-ów, to jest po prostu szaleństwo. To jest szał macicy w spódnicy. Myślałem, że w domu... A nie, ta gra jest kiepsko zoptymalizowana. No kurde, chłopaki ją robili 2 tygodnie, no bez jaj. O, jest karteczka. To ja idę, czy ktoś idzie? O kurwa, o kurwa, o kurwa, o kurwa, o kurwa, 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 kurwa. Na dół. Spadamy, zebraliśmy kartkę z domku. Mam nadzieję, że jak wyjdę, to mi nie wyskoczy przed ryj ta menda. I lecimy tam. A nie na płot. Mam troszeczkę <laughs> problemy ze sterowaniem, bo te 10 FPS-ów jednak ryje mózg troszkę. Nie, poziom paranormal ryje mi mózg. O. A co ty przede mną jesteś, jak cię nie widzę? Nie, no to jest jakiś żart. Bez jajec. Co tak ciemno? Aha, latarka zmniejszoną. O, tam jest jakieś światełko. Cicho, Slender, nie jęcz.
Telewizorek. W tym telewizorze, z tego co wiem, leci, tak jest, leci Frankenstein. I to podobno w całości. Z tego co widziałem, to PewDiePie go oglądał i obejrzał go prawie całego. Gdy po chwili złapał go Slenduś. Cicho, Slender. Dupku jeden. No. Wyłaź stamtąd, kurwa, las. Jak ja kocham las. Jezu, ja po tych grach ze Slenderem ja do lasu nie wejdę. Się zesram, a do lasu nie wejdę. No nie wejdę, no. O fuck. Mam nadzieję, że wy to wszystko słyszycie, bo jak nie, to ja nie zamierzam tego drugi raz nagrywać z tymi 8 FPS-ami. Wiem, że tu w lesie jest kartka. Tego jestem pewny w 100%. Tego jestem pewny w 100%. O mój Boże, o mój Boże. Tylko gdzie ona jest, ta karteczka? Kaj łuna je. Kartka, gdzie jesteś, goddammit? O, jest. Grube drzewo to i gruba kartka. Dawaj i spadamy. Ło. Jeszcze 9. What is wrong this place? No nic, no, mgła jest troszkę ciemno. Cały czas mamy noc. Kurde, przydałoby się jakieś baterie znaleźć, bo jak mi żarówka padnie w latarce, to się po prostu załamę. Przydałoby się znaleźć drogę. Jest droga, jest lampa. Wow. Fiu, fiu. Tu się czuję gdzieś bezpiecznie. Ogólnie powiem wam, że graficznie mi się podoba bardzo. Wow, klimatycznie też jest naprawdę nieźle. Jest szał. Nie, ja mam ciary na całym ciele. Jak będę dar ryja, to wybaczcie. Chociaż jest 22:19, siedzę w słuchawkach w ciemnym pokoju, jak to zawsze. Nie mrugaj mi tu, kurwa, tym ziarnistym ekranem. Te dźwięki w tle, ja pierdolę. Szok. A tu się lampka zepsuła? Nie, świeci. Aha, ona tak mruga se. Semryk, a idziemy tu, idziemy tu, idziemy tu, idziemy tu, idziemy tu, nie, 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 idziemy tu, idziemy tu, idziemy tu, idziemy tu. Slender, ty świnio. Pazerna. Nie chcesz mnie zabić, co? Aha, tędy nie wyjdę, koniec mapy. To idziemy tu. Popraw latarkę. 9 FPS-ów, to jest masakra, masakra. Po prostu jak gram w grę, w którą mógłbym sobie pograć sami się posdygać, bo lubię. Nagrywam ją dla was w 12 FPS-ach. No nie męcz się, gościu, bo nie ma czasu na te pierdoły. O, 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 jakiś płotek. Tam coś jest. O, i tu coś leży, chyba baterie.
No, zgaś tą latarkę. Zmniejszę. O, mam baterię, okej. Przepraszam was, ale te 12 FPS-ów. Nie, naprawdę, choćbym bardzo chciał, nie nagram wam w większej ilości FP-ków, bo po prostu mi komputer tej gry nie uciąga. Mam nadzieję, że to wam wystarczy. Jeśli będziecie chcieli znaleźć coś dogodniejszego pod względem prędkości wyświetlania klatek na sekundę, po prostu wejdźcie na Pewdiego, ewentualnie na Karolka 95. Oni też to nagrywali, tam można sobie tą grę zobaczyć w całej okazałości, a u mnie możecie się ze mnie pośmiać. Na razie nie ma tak źle. Czasem coś bzyknie, czasem coś jęknie. Nie ma tragedii. Dobra, wracam się, bo tu nic nie znajdę. Idę ścieżką. Ta gra jest w ogóle taka jakaś trochę dziwna, bo jest tak. 18 FPS-ów w tym momencie, a przejdę 10 metrów dalej i jest 12. <laughs> A niewiele się w sumie zmienia. Jak jest trawy dużo? Chyba tak. Chyba jak jest dużo trawy, to wtedy FPS-y lecą w dół. No kurde, no gra jest kiepsko. Nie, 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 panie kolego. Nie, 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 nie tak szybko. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. No ja to się dopiero rozkręcam. W sumie wiecie co, jak się człowiek oswoi, to ona nawet tak bardzo nie straszy, ale klimat ma po prostu rozbrajający. Ryje mózg konkretnie. Chciałbym jakąś ścieżkę. O, mam ścieżkę. Ładna ścieżka. Jakoś już bezpiecznie się czuję idąc ścieżką. Mam nadzieję, że mojej matuli nie obudzę. Ło! To była tylko lampa. Kurwa. <laughs> Jaki to jest czad. Ale nie, dla chłopaków z Paranormal Dew po prostu odpierdoliliście kawał dobrej roboty i to w 2 tygodnie. Nie wiem, czy wam się nudziło, czy żeście to robili na studia, ale takich ludzi nam potrzeba w Polsce. I powinni teraz ich wziąć EA Games, żeby im robili gry. No jak kurwa oni z silnika Unity bodajże, nie znam szczerze mówiąc tego silnika, ale wiem, że poprzedni Slender, ten chyba podstawowy, jedyneczka, był na nim tworzony. No kurwa, zrobili z takiego trupa takie coś. EA Games powinno ich wziąć od razu, dać im po 100 tysięcy miesięcznie, oczywiście euro, i niech chłopaki działają. Za tą grę z miłą chęcią mógłbym zapłacić, tak szczerze mówiąc.
Podobno jest tu jakaś historia, ale szczerze mówiąc nie chce mi się jej odkrywać. Jakoś szczególnie. Chcę się trochę podygać, nic poza tym. Mam nadzieję, że gdzieś dojdę tą ścieżką. O kurde, jakieś beczki. Pain. Nie wiem co. Pain coś. Kurde, no tam się musi dać wejść jakoś. Aha, tu się da wejść. Dobra, dobra. Jestem debilem. Mamy baterię. Bardzo w sumie dobrze. O! A co to? Co to? Kto to? Kurde, ładnie to wygląda. Może tekstury nie są jakieś przekozackie, ale jest dobrze. Kurwa, ale klimat. Klimat mnie po prostu miażdży mięśnie czoła. O, fuck, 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 fuck. Jezu, Jezu, nie, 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 nie. Stary, daj, daj żyć, daj żyć, daj żyć. Daj żyć, daj żyć, daj żyć, daj żyć. O! O, fuck. Wiem, że za wiele wam nie pokazałem, ale jak to przy każdym Slenderze, którego nagrywam, na tym poprzestaniemy. Powiem wam, że ten Slender, The Haunt, The Real Slender Game, wygląda rewelacyjnie. Klimat po prostu wbija w fotel. To jest niesamowite. Ale bardziej straszyły mnie te stare Slendery. Nie powiem, że ten mnie nie wystraszył, bo naprawdę jest świetny, ale tamte gdzieś bardziej. Ten bije tamte o głowę, jeśli chodzi o klimat. Klimat po prostu miażdży. Dawno nie widziałem tak klimatycznej gierki. Nawet gry robione, jak to się mówi? Gry robione z pieniędzmi wysokobudżetowe. No, wreszcie słowo znalazłem. Jąkam się jak stara baba. Gry wysokobudżetowe nawet nie mają takiego klimatu jak ta oto pierdółka zrobiona w 2 tygodnie. Naprawdę Paranormal Team, panie Kolczok, Wojtas, Czomik, jesteście po prostu goście. Zrobić coś takiego w 2 tygodnie. Szok. Grę polecam każdemu. Grę ściągnąłem z chomika, niestety żadne oficjalne linki już nie działają. Nie wiem dlaczego, bo gra jest podobno darmowa.
Więc jeśli macie chomikuj.pl, to wchodźcie na chomika, wpiszcie sobie w goglach The Real Slender Game, dopiszcie chomikuj.pl. Na pewno ściągniecie. Gra waży około, nie wiem, 200 mega, także nie ma szaleństwa. A tymczasem trzymajcie się, cześć i do następnego. Slender The Game. Pa.